Znowu wróciłem na trasę, zrobiłem sobie wcześniej krótką przerwę, bo było strasznie gorąco. O, od razu lepiej. Pojawiają się te solidne góry, zbliżamy się do Fagarasz. Być może jak będzie jakieś jezioro albo basen, to staję i tu zostaję, a jak nie, to jeszcze 50 km dalej będę miał niezły kemping. Jestem na kempingu, za który zapłaciłem dwie dyszki. Jestem zadowolony, bo poszedłem po rozum do głowy i nie cisnę na chama. No i jutro rano wybijam wcześnie, bo chcę przejechać trasę transfogaraską. Dzisiaj jest 19:08. Przejechane łącznie tyle. Minus 675. No i dzisiejszy trip stuwa. Dzisiaj mówiłem, że to stara to, stara tamto, da szmatą przez łeb. No i teraz dziewczyny, dajcie swojemu staremu szmatą przez łeb i zamiast schabowego i chleba dajcie mu sałatę z fasolą i z makaronem. Będzie chciał trenować, to każcie mu nie żreć mięsa, tylko żreć właśnie takie kanapeczki, powiedziałby hardkorowy. No aż mi się odbiło, hardkorowy koksu. Teraz robię jeszcze zioła na noc. Jak mi przyszło do głowy, że jakbyśmy wszyscy tak jedli i pili te ziółka, trzymali taką higienę życia na co dzień, ale jak widzicie, mi też w trasie nie jest łatwo. W domu mi jest dużo łatwiej. To wszyscy bylibyśmy co najmniej Ironmanami, double Ironmanami i Ultramanami. Bez kitu tak jest, że im zdrowiej się odżywiasz, tym mniej masz ochotę na browary i inne takie zachcianki typu fryteczki, które mi tu teraz pachną. No muszę powiedzieć, że pachną, ale jak jestem świadomy i podejmuję świadomie decyzję, no to wcale nie mam ochoty na ziemniaka z tłuszczem. Przed chwilą pałętał się tu taki mały cygan, no i wołał o kasę, ale powiedziałem mu, że jestem rowerzystą i od razu machnął na mnie ręką i zrozumiał. Były takie automaty są do kawy i tak dalej, więc kupiłem mu Nesquika za jednego leja. No, ale mi się zachciało później kawy. Poszedłem do automatu, okazało się, że trzeba zapłacić dwie leje za Za tą kawę. No więc wsadziłem euro i patrzę, nie euro, tylko leja i patrzę, kurde, jeszcze jednego trzeba wrzucić. A niestety go nie miałem. <laughs> Przyszedł ten mały cygan, dał mi tego leja, wrzucił do środka i mówi, masz, pij. No a później się miło pożegnaliśmy. No i wyszliśmy kwita. Ja mu chciałem pomóc, on pomógł mi. Więc ten naród cygański może nie jest taki zły, tylko trochę skrzywdzony. Tam go ganiali jacyś dorośli ludzie i strasznie na niego najeżdżali się, widziałem, że źle się czuł. Ale fajnie się poczuł, jak kupiłem mu tego Nesquika i śmierdziało od niego na kilometr, dlatego chyba go odganiali. Ale takich ludzi też trzeba gdzieś tam doceniać. Ja też nieraz byłem teraz śmierdzący w trasie, brudny i jakoś ludzie się ode mnie nie opędzali, a w paru miejscach mnie nawet przyjęli. No, więc tak myślę, że trochę ciepła drugiemu człowiekowi zawsze można okazać. A tymczasem zjadłem 5 bananów i jadę na trasę transfogaraską. Zbliżamy się coraz bardziej do wielkiego marzenia, jakim jest trasa transfogaraska. Jestem w miejscu, które jest wisienką na torcie, czyli na trasie transfogaraskiej. Podobno podjazd ma około 40 km w górę i zajmuje to <laughs> jakiś czas. Dzisiaj spotkałem Polaków, którzy pytali się mnie, czy na pewno dam radę zrobić to w jeden dzień i sugerowali, żebym raczej stanął gdzieś w połowie, ale zobaczymy. No ale co mam powiedzieć, <laughs> kurczę, spełnia się jedno z moich wielkich marzeń, nie mogę się przestać cieszyć. Jadę tutaj cały czas tą trasą i mówię, o ja pitole, gdzie ja jestem, gdzie ja dotarłem i sam nie mogę w to dosłownie uwierzyć. No ale tak to jest chyba, jak spełniają się marzenia. Marzysz o czymś, żeby gdzieś dotrzeć, gdzieś dojechać, a tu docierasz jeszcze na rowerze, paląc tylko kalorie, nie przepalając benzyny, docierając własnymi siłami, bez niczyjej pomocy. No i to jest po prostu <laughs> świetne uczucie i nie mogę się tego doczekać, bo za chwilę dosłownie spełnią się jakieś tam moje marzenia i jak już <laughs> będę tam na górze, to chyba <laughs> wybuchnę ze szczęścia. Mam nadzieję, że ta trasa mnie nie zawiedzie, a jestem pewien, że na pewno mnie nie zawiedzie. To jest takie niesamowite. Ojeju, jak tu jest pięknie. Kurwa.
Dobra, zanim zacznę cisnąć jeszcze pod góry już na maksa. Przejechane mam już dzisiaj 45,3 km. To jest dystans z Fagarasz. Zobaczymy, jak to będzie szło, ale nie spodziewam się czasu szybszego niż 4-5 godzin podjazdu, bo chcę też robić trochę fotek i filmów, żeby zostawić sobie troszkę jakiejś pamiątki. <laughs> I co mogę dalej powiedzieć? Jadę i cieszy mi się japa z niczego. No jak to nie jest nic z niczego, tylko po prostu z tego, co tu widzę przed sobą. Kawałek wcześniej było pierwsze 5 km. A, już się trzęsę z tego wszystkiego. Nabiłem sobie mięśnie i to solidnie. <laughs> Nie, ale tak to para jest dobra. Dobrze idę cały czas do przodu. A te 5 km zajęło mi 32 minuty. Więc w sumie <laughs> nie jest źle. Tempo 5,30 na kilometr. No to takim tempem to się biega maratony na luzie, nie? Pierwsza dyszka za mną. Weszło tak różnie. <laughs> Nie no, w pewnym momencie mocno zaczęły mi się nabijać nogi, bo naprawdę te podjazdy są czasem długie i naprawdę solidnie dające w kość. Te pierwsze 10 km wjeżdża się pod górę, jasne, że pod górę, i to jest trochę minusem, że to jest w lesie, ale chyba w końcu to się w końcu gdzieś odkryje. No i będzie jechało się normalnie z odkrytymi widokami. Stanąłem, tak jak można zobaczyć, przy źródełku. Woda płynie prosto z gór. Dopełniłem butelki, bo wody już mi zaczynało brakować. Teraz trzeba cisnąć dalej, trochę się schłodziłem. No to jedziemy.
Do Belea Lak, czyli na szczyt zostało mi jakieś 9 km. Martwi mnie tylko to, że huczą burze trochę. Nie widać tego jeszcze, to znaczy ciemno się zrobiło, ale kij wie, co tam może się dziać na górze. Ale no po prostu ta miejscówka zamiata. Niestety to jest trochę lipa, ale zapowiada się na deszcz. Mam to w nosie i trzeba jechać, bo jak patrzę, jak tam tylko lecą te światła na górze, to sobie myślę, o ja cię pitole, niedługo tam będę. Tam wjeżdżałem, robiłem mały postój, tam jest wjazd kolejki. Ta trasa, gdzie tak zakręca idzie do góry, to właśnie też tamtędy wjeżdżałem. No to było jakiś czas temu. A tutaj widzicie wzdłuż też wije się droga. Następnie będziemy jechać tam wysoko w górę i w górę. No, tutaj takich wariatów, którzy lubią takich jak ja na rowerze, to jest całe mnóstwo. Tak sobie idę. Nie wiem, co dzisiaj będę robił, gdzie będę spał, jest już późno, ale bez kitu mam to gdzieś. Dzisiaj najważniejsze jest dla mnie to i to, co tam wyżej. Oj, nie myślałem, że świat może być taki piękny. <laughs> Jest 18:59 dokładnie, patrzę teraz na sikora. No i co, podjeżdżam i podjeżdżam. Końców nie ma końca, ale to dlatego, że cały czas staję gdzieś i robię fotki. Ludzie mi machają, cieszą się z tego, że jadę na rowerku. Cały dzień trzeba przeznaczyć na Transfagarasz.
Z tyłu, jak widzicie, trasa transfogaraska, którą wjeżdżałem dzisiaj. A tymczasem ustawiłem się na dziko z całą inną ekipą z tyłu. No i teraz jem sobie przepyszną owsiankę z wodą na szczycie trasy transfogaraskiej. Jest po prostu mistrzostwo świata, a ta trasa no to dosłownie mnie zabiła. No i nie spodziewałem się, że to może być naprawdę takie świetne. Dzisiaj już odpoczywam, bo strasznie przemarzłem. Życie jest po to, żeby spełniać te marzenia i robić fajne rzeczy. I tego się trzymajmy. Byłem trochę, pogadałem z chłopakami z Hiszpanii. Spoko typki. Poszliśmy tu do knajpy. Zaraz wieczorem zaczął padać deszcz. Fajnie się z nimi gadało. Jutro powiedzieli, że chcą wejść gdzieś w góry. Zaprosiłem ich na wspólne bieganie, ale powiedzieli, że nie są na tyle szajbnięci, <laughs> żeby biegać ze mną albo chodzić, bo będzie tempo za szybkie. Powiedzieli, że chętnie wejdą na jakiś pik, ale no ale to musi być raczej na spokojnie i żadnego biegania. Fajne jest to, jestem bardzo wysoko w górach. Słychać ludzi z namiotów obok, trzeba być trochę cicho. Nie chcę właśnie budzić innych, bo wszyscy są blisko siebie. No i czuję się, jakbym był na jakimś <laughs> K2 albo gdzieś, gdzie jest jakiś obóz, gdzie się, no nie wiem, tam robi aklimatyzację. No, dzisiaj przeżyłem coś wspaniałego. Jutro jeszcze to chcę dopełnić. No, jaram się jak dziecko. Oj, taka mała rzecz, a tak cieszy.
A więc docieram tu wspólnymi siłami rowerem i swoimi nogami, czyli <laughs> zarazem głównie nogami, ale na rowerze i piechotą. Aaaa!